Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę Ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Tutaj zaznaczone jest, że Pan Jezus mówił do arcykapłanów i starszych ludów. Do ludzi, którzy nieśli odpowiedzialność za religię żydowską, także oczywiście za naród, za wychowanie, za prowadzenie ludzi. I za takich się uważali. Tak uważali, że tak jest. I w tym kontekście daje Pan Jezus tą przypowieść, która wskazuje na to, że ostatecznie liczy się to, co człowiek rzeczywiście robi w tej relacji do Boga, a nie to, co deklaruje. To się ostatecznie liczy. Tutaj oczywiście jako pierwsze czytanie był Ezechiel, który to też tak przedstawia. Czy pobożny, który odszedł od swojej pobożności, ma być zbawiony, dlatego że był kiedyś pobożny? Czy raczej nie tak, że ten, który nawet był grzesznikiem, w pewnym momencie się opamiętał i zaczął słuchać tego, co Pan Bóg mówi do niego i zaczął to wypełniać, czy to właśnie nie on ma być zbawiony? Jest jeden problem zasadniczy z ludźmi pobożnymi. Problem, który niestety często zupełnie jest jakoś ignorowany, wydaje mi się szczególnie u nas. Mianowicie, że tak jak tutaj Pan Jezus to dzisiaj pokazuje i tak jak to się de facto stało z Jego czasów, ci ludzie pobożni okazali się ludźmi, którzy nie przyjęli tego, który przyszedł od Pana Boga. Nie przyjęli samego Mesjasza, nie przyjęli do siebie, nie uwierzyli prawdziwemu Bogu. Natomiast okazuje się, że ci, którzy gdzieś tam się pogubili w życiu, Zgrzeszyli, poszli na manowce. Część z nich się opamiętała i uwierzyła. Sytuacja wydaje się bardzo dziwna, bo wydaje się, że ten, który jest jakoś wychowywany, religijnie wykształcony, czyta Pismo Święte, modli się, bierze udział w liturgii, przestrzega wszystkich przepisów prawa, w sposób naturalny powinien być otwarty na Słowo Boże i za tym Słowem pójść. To się wydaje oczywiste, takie naturalne właściwie. A ci, którzy są wychowani często właśnie w jakichś takich, jak to dzisiaj się mówi, dysfunkcyjnych rodzinach, czy nie mówiąc już o rodzinach patologicznych, to są w ogóle ludzie, których trudno jakoś gdzieś tam do Pana Boga doprowadzić. Ten przykład dzisiejszej Ewangelii, przykład wielu tych ludzi, których Pan Jezus spotykał i z nimi rozmawiał, pokazuje, że to jednak nie tak jakoś jest. Jaki jest zasadniczy problem tych, którzy są wychowywani w wierze i mniemają, że są wierzącymi, bo są wierzącymi praktycznie z urodzenia. Wiara jest przyjęta, człowiek się w niej jakby odnajduje w niej swoją taką jakąś tożsamość, tak było u tych Żydów, faryzeuszy. Mianowicie jest ten problem, że ci ludzie wpadają w to, co potem Ewagriusz z Pontu nazwie duchem zła, mianowicie próżną chwałę. Pan Jezus w pewnym momencie mówi o przypowieści o tym faryzeuszu i celniku świątyni. Właśnie to jest taki kontrast między pobożnym Żydem wypełniającym całe prawo. Pan Jezus absolutnie nie kwestionuje tego, że on to, co deklaruje, wypełnia. I celnikiem, który jest nie tylko, że cwaniaczkiem, nie tylko, że powiedzmy człowiekiem, który gdzieś tam właśnie w imię zysków tam wykorzystuje swoich rodaków, kolaboruje jeszcze z okupantem, w ogóle jakaś taka kreatura. Zresztą wtedy właściwie celnik i grzesznik to były prawie że synonimy. I ten faryzeusz mówi: Panie, dzięki Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy, albo jak ten celnik. I Pan Jezus mówi, jego modlitwa nie trafiła do Boga. On nie ma prawdziwego, żywego kontaktu z Bogiem. Nie ma. Kto się wywyższa, będzie poniżony. A ten celnik, który akurat był grzesznikiem, bił się w piersi i mówił: Boże, miej litość nade mną grzesznikiem. Jeżeli to było autentyczne, prawdziwe i to był moment nawrócenia, tak był ten Zacheusz, który tam się nawrócił w Jerychu przy spotkaniu z Jezusem, to po prostu on ma udział. Dziś Królestwo Boże stało się udziałem tego domu. Pan Jezus powiedział w jego domu potem. Problem faryzeusza polega na tym, co Pan Jezus bardzo precyzyjnie mówi, kto się wywyższa.
Kto się uważa za kogoś lepszego od innych, traci wszystko. Wszystko to, co robił, pościł, składał ofiary, wypełniał prawo, to wszystko było tak jak trzeba, wszystko było super. Ale wystarczy ta pycha, która w nim dominowała, że wszystko to traci swoją wartość i sens. Trzeba pamiętać, że największym grzechem w ogóle jest pycha szatańska. I kiedy człowiek jakby wchodzi w takie wywyższanie, wchodzi w ten grzech właśnie, dokładnie w ten grzech. Lucyfer to rzeczywiście najwspanialszy z aniołów, niosący światło, Lucyfer. I on akurat upada właśnie dlatego, że się wywyższył, czy chce być praktycznie równy Bogu. I jeżeli człowiek się wywyższa, gardzi innymi, szczególnie w porównaniu, traci wszystko. I jako kontrast do tego, absolutny kontrast do Lucyfera i do tej wynośności ludzkiej jest Syn Boży. I dzisiaj mamy jako drugie czytanie ten piękny hymn o kenozie. Święty Paweł apeluje gorąco. Jeżeli jest jakieś napomnienie w Chrystusie, jeżeli jest jakieś napomnienie w miłości, to o tym pamiętajcie. To było w Chrystusie, to jest najważniejsze. On, będąc w postaci Bożej, nie uznał tego, że jest Bogiem, że jest w tej postaci, w tej chwale, w tej potędze świetlistości. Nie uznał tego, że coś, co koniecznie trzeba trzymać i dominować nad innymi, tylko uniżył samego siebie, przyjmując postać sługi, postać Boga, postać sługi. To są przeciwstawne postacie. Zewnętrznie uznany tylko za człowieka. Uniżył samego siebie, przyjąwszy postać sługi. I był posłuszny aż do śmierci, do śmierci na krzyżu. To jest następny jeszcze krok, że tak powiem, w tym posłuszeństwie, w tym odzieraniu z chwały. Bo w śmierci krzyżowej jest komplet, absolutne dno, jakie tam nie ma w ogóle ani krzty chwały. Gdyby Chrystus zmarł, zginął od miecza przy walce, może bohater walczy o niepodległość, tak, Machabeusze na przykład. Gdyby nawet jak Szczepan był ukamienowany, można powiedzieć, ci go, tak po prorocy niektórzy byli gdzieś tam powiedzmy zabici przez władcę, potem po wiekach ludzie mówili, to jednak oni byli rzeczywiście prorokami, tam ci zgrzeszyli i tak dalej. Natomiast przy śmierci na krzyżu jest jeden moment ważny, który święty Paweł mówi. On dla nas stał się przekleństwem, aby nas z przekleństwa prawa wyzwolić. Przekleństwem, bo napisane jest, przeklęty, kto zawisł na drzewie.
I dla pobożnego Żyda, jeżeli ktoś wisi na krzyżu, na drzewie, jest przeklęty przez Boga. Mesjasz nie może być przeklęty przez Boga. I w tym momencie, kiedy on umiera na krzyżu, to przekleństwo z Księgi Powtórzonego Prawa jakby rzuca cień na niego. W ogóle nie może być Mesjaszem. Nie ma ani krzty jakiejś chwały, niczego. Kompletne dno. Coś przeciwnego. I to uniżenie. I dlatego właśnie, pisze potem święty Paweł, dlatego właśnie Bóg go wywyższył i dał mu imię ponad wszelkie imię. Jest dokładnie przeciwne do tego, co zrobił Lucyfer, dokładnie przeciwne do tego, co w tym swoim wymiarze zrobił ten faryzeusz świątyni. Największe niebezpieczeństwo dla ludzi wierzących, bo tak mówi Poliewdokimow, tak zwanych wierzących, jest właśnie zagrożenie próżną chwałą i ostatecznie piekło. To powoduje, że wszystkie zasługi zostają zniwelowane. I to myślę, że o tym trzeba bardzo dobrze pamiętać i biorąc przykład Chrystusa, który uniżył samego siebie, pamiętać o tym, że jesteśmy tylko sługami nieużytecznymi i robimy tylko to, co do nas należy, jeżeli robimy coś dobrego. Winę natomiast za złe czyny trzeba sobie przypisywać i stawać z nią przed Bogiem, bijąc się w pierś jak ten celnik i mówić: miej litość nade mną, grzesznikiem.